Wstawaj! Wstawaj, szkoda lata. Tylko z R M F F M.
Are you ready for this?
Pokręciłem się po radiu troszeczkę przez moment i widziałem pana, który wycierał kałużę wielkości takiego małego stawu gąbką do naczyń.
Ale to w radiu czy przy, przed, przed radiem?
Gdzieś, no nie, przed radiem, tak.
Przed.
No, no, no.
Nie, ale to, panowie, nie, to jaką gąbką do naczyń? Panowie, takie wielkie kałuże wycieramy szmatą. Szmatą, ja wiem, ja jestem, wiem co mówię, jestem przeszkolony tutaj.
No, no.
Poza tym nie ma nic seksowniejszego od mężczyzny, który na klęczkach wyciera podłogę. To taki męski bufet.
Mm.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Już niech nam nawałnice nie przesłaniają innych ważnych tematów, bo od paru dni wszyscy w internecie żyjemy cnotami niewieścimi ministra Czarnka. Na pewno słyszeliście, na pewno do was to dotarło. Przypomnę może, że minister Czarnek publicznie poparł słowa swojego doradcy, który podkreśla, że edukacja powinna skupić się na ugruntowaniu u dziewcząt cnót niewieścich. Mm. Skromność, oddanie, dziewictwo.
Współpracownik ministra Czarnka, doktor Paweł Skrzydlewski, powiedział, że dzisiaj sam obserwuje wiele zepsucia duchowego wśród kobiet.
No to <laughs> niech pan doktor zmieni miejsce, miejsca, gdzie bywa.
O.
O.
O, tam gdzie pan bywa, nie chodzimy, panie doktorze.
Tak.
Nie, nie.
A ja, ja sobie przypominam taki e, cytat z e, pani Anny, e, Anny Dymnej.
No, no, no.
Mhm.
A mądra kobieta. I ona powiedziała tak o, o, o dziewczynach, o kobietach. Trzeba mieć wrażliwość księżniczki i wytrzymałość dziwki.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Gorąco tymczasem w internecie i to absolutnie gorąco od komentarzy po wyroku Trybunału Konstytucyjnego.
To znaczy, że to nasze prawo jest ważniejsze niż unijne.
Do, tak, tak, tak. To nie Polska, tylko Kaczyński ze swoją partią wychodzą z Unii i tylko my Polacy możemy skutecznie się temu przeciwstawić.
Tak, tak, tak.
Tak pisze premier Tusk, ale pisze z Chorwacji.
No ale zauważmy, że wychodzą też partie rządzące Niemcami czy Francją, Hiszpanią, Włochami, bo, bo tam też uznano, że konstytucje ich nie, nie są ponad prawem Unii, są ważniejsze.
Tak. No ale w ogóle chodzi o to, że ludzie się kłócą w internetach jak szalone.
Mhm.
Każdy się okazuje w kraju, to jest spec już nie od piłki nożnej, tylko od prawa międzynarodowego. No i generalnie szambo miłości, powiem wam, wy, wybiło.
Hej, a...
Co?
No.
O. E, a jakby tak wszyscy wyszli z Unii, żeby prawica była szczęśliwa, a potem weszliby z powrotem, żeby szczęśliwa była lewica.
No.
No mądrego to i fajnie posłuchać.
To jest to, to, to jest coś. No to jest dobre.
Wilk syty i owca cała.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
No dobrze, to teraz zobaczmy, co w internecie. Zbigniew Boniek, uwaga, e, złożył na Twitterze życzenia żonie i napisał najlepszego gruba. <laughs> Także...
O! Ten to dopiero musiał mieć burzę i nawałnicę w domu.
Tak jest i na życzenie ludzi odpowiedzieli twitterowcy. E, do żony gruba, pan to jesteś nieprzeciętny czereśniak, tak mu piszą.
A, a, a żona nie odpowiedziała?
Nie, bo oni teraz ewidentnie ciche dni mają z panem Zbigniewem.
Stara prawda, bo stara prawda mówi, że mężczyzna, który powie kobiecie, że ma nadwagę, żyje o wiele krócej niż kobieta, która ma nadwagę.
No.
Tak, tak, te, bo te późniejsze tłumaczenia, że więcej kochanego ciała, to, to nie przedłuży życie żadnemu mężczyźnie.
Zatem panowie, nie róbcie tego sami w domu.
Z żoną też nie.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
M C Hammer i pięć ciastek. Czy to jest dobry pomysł na śniadanie? No nie wiem, bo jednak lato latem.
Chyba że owsiane.
Ciasteczka.
To wtedy tak, zawsze dbajmy o linię, prawda, to przede wszystkim. E, uwaga, bo internet się rozpisuje o tym, że nasz prezydent Andrzej Duda jest na urlopie. W Juracie i tam będzie z małymi przerwami, czy tam odpoczywał przez miesiąc.
No w sumie mógłby i dłużej, bo po co on tu? Czy jest aż tak bardzo potrzebny? No.
No bez, bez, bez przesady, trzeba od czasu do czasu coś podpisać, nie?
Tak. No.
No ale jakby, jakby tak prezes poćwiczył podpis prezydenta, to mógłby prezydent y, zamieszkać w Juracie do końca kadencji.
Nie, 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 bo to nie, Kinga, to nie jest dobry pomysł, wiesz, bo przecież prezydent musi, musi od czasu do
Nie, to nie, nie.
Mhm.
czasu coś powiedzieć, żeby mogły być w internecie jakieś zabawne memy, no.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Jeszcze jeden ważny temat dzieje się o poranku w internetach. Dużo prasa też o tym pisze. Kupujemy czołgi od Amerykanów za dwadzieścia trzy miliardy złotych. I Bix Aliu, to jest pełniący u nas obowiązki ambasadora w U S A, mówi, że Polska wybrała najlepszy czołg na świecie.
No.
I zachwala pan pełniący obowiązki ambasadora, że to jest najbardziej zaawansowany technologicznie czołg, że, że jest sprawdzony w, w, w boju w ogóle, że, że,
A powinien dodać, że niebity, że od pierwszego właściciela, że stary Niemiec pierwszy <laughs> jeździł nim tylko raz na tydzień do kościoła, że skóra na budyniu,
że kółko z
Ten czołg ma
tak, tak.
lasu.
jeszcze, tak, że, że nie palony.
Tak.
Ten czołg ma jeszcze jedną magiczną właściwość.
Jaką?
Uwaga, nagle amerykańska ambasada przestaje narzekać, że coś u nas jest nie tak z demokracją. Czary?
Wstawaj. Wstawaj, szkoda lata. Tylko z R M F F M.